Siemano widzowie, nagrywamy sobie dzisiaj Brawl Stars. Właśnie ogólnie nie nagrywam trochę za bardzo, bo próbuję trzydziestą rangę na Shelly, już mam, mam dwudziestą siódmą, ale no dużo straciłem, więc można powiedzieć, że trochę mi to nie pasuje, ale próbuję. Aha, kondzio jakiś. Widzi... Widzowie, widzicie, mi sama chodzi postać, mi serio coś laguje, nie? Już pięć rund pod rząd przegrałem, bez sensu to jest. Jeszcze ta panda ma osiemset trzy pucharki na Dynamite'u i przeze mnie straci. No. Tylko się nie da powstrzymać, jak ja mam te głupie lagi, że ja nie mogę prawie chodzić. Aha, no jeszcze tych brakowało. Jeszcze ten walony Edgar. Dobra, już go nie ma. Hmm, ale no to chyba wiadomo, że już będzie przegrana, nie? I to wszystko przez to, że tak mi to zacina, że nie mogę chodzić. Mogę tylko bić. O, no to ten odcinek szybko już skończę, bo mnie to naprawdę wnerwia. Jeszcze... Ja... Edgar z ultem. Niech ten Edgar się kiedyś puknie. Walony Edgar. Jezus Maria! Wkurzyłem się, wkurzyłem się. Przez tego walonego Edgara przegraliśmy. Jak widzicie, mam tu znajomego youtubera. Rogi kropka p l. No, ale on chyba nie dołączy. Bo tylko on u mnie gra i ta panda, ale... Odrzucane, chłopie, ty do musisz dołączyć. Pokażę wam, jaki on ma puchar. Znaczy, no... Aha, brakuje mu pewnie chyba tylko Draco. Tak, chłop nie ma tylko Draco. O, dołączył. E, nie, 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 nie. Ty bierzesz czek. Albo chwilę. Zadyma. Ty bierzesz czego? Ty bierzesz Rico. A w sumie dobra.
To może teraz nam się uda wygrać. Jakiś miks, który... Aha, typ ma trzeci brąz, nie? Już mnie zabijają na początku przez to, że nie mogłem się... Że, nie, że, że mi zlagowało i mogłem tylko chodzić do przodu, nie no. Jak ten Poco z nimi wygra, to ja po prostu... Dobra, no zadyma widać, że były, była lepsza, bo już wygrywamy jeden do zera. Hmm, ja naprawdę próbuję dla was wbić trzydziestą rangę i zachęcam was, żebyście dali łapkę w górę, bo to mnie zachęci, żeby robić dla was filmy z Brawl Stars i z jeszcze innych gierek, na przykład Robloxa, ym, Nulls, Brawl. No dużo gier mogę ja ogólnie nagrywać. A jest jeden do jednego. Od kiedy? Powiedzcie mi, kiedy, bo, kiedy oni strzelili nam bramkę? Bo ja nie wiem. Ej, dobra. Ej, nawet tam Dynamike jest dobry od nas. Dobra, musimy współpracować. Dynamike, Dynamike, Dynamike masz. Ja ci tu podaję, ja cię tutaj biję, dobra. Musiał mi akurat podać. Musiał mi. No musiał mi. Aha. Aha. Dobra, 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 dobra. Tego zabijamy. Ja idę po piłkę, ja idę po piłkę. Ja wam podam. Ja. Komu by tu podać, komu by tu podać, komu by tu podać, komu by tu podać. Chciałem Dynamike'owi. Ej, dobra, teraz będzie zabawa, teraz będzie zabawa. Ten da ultę i po nich wszystkich. No i gol. Jest, wreszcie. Jak widzicie, ja tu dwudziestą siódmą rangę na Shelly i z giga straciłem. O, mityk! W ogóle dodali teraz idealnie po dwa stardropy. Nie wiem, jak widzicie tutaj. Mnie zdziwi. Um, Mortis? No dobra. Może być. E, czekaj, kogo ty masz? Ty bierzesz tego, a ty bierzesz tego.
No dobra, Jezus Maria. Aha, dobra, do, do, dał Rico, dał Rico, więc plus, plus, plus. Ale tamten nie dał... Ten, ten, ten killer krów nie dał. Eee, Jezus Maria, dobra, już mi się myli. No i klasycznie głupi Dynamike. Ale to wszystko przez tego killera. Mógł dać Mortisa, a dał jakiegoś głupiego Dynamike'a. Przepraszam, że się tak nie odzywam, ale się skupiam, no bo jak widzicie, no... Przegrywamy, zaś kurde przegrywamy. Ja to mam farta. Zawsze mam tyle pucharków na tych postaciach, a potem stracę do pięćset dwieście. O, obroniłem. trzysta dwadzieścia H P. O, dobra. Jak oni by tego nie obronili, to ja by nie wierzę, nie. Ej, dobra, triki umie robić. Jakby ten Dynamike leci tylko na mnie z tej mojej drużyny, nie? Bo Shelly będzie najlepsza do zabijania. Ja jeszcze to wybiłem. Strzelcie to, no błagam. Jak już tam jesteście na przodzie. No! Mieli to strzelić, a teraz to kurde uciekają. Jest! Ej, dobra, ten Dynamike jednak nasz jest dobry, nie? Jakieś triki niby umie. Więc plus chociaż za to. No i teraz przeze mnie przegramy.
Bez sensu to jest. Bez sensu. W co mi się zaś klikło? Ty chłopie, dawaj tego. Aha. Rogi kropka p l, dołącz. Rogi kropka p l, dołącz. Proszę. Hmm. To nie wiem. No ja sam nie zagram, bo ja no, no nie umiem trochę sam. To nie wiem, teraz coś spróbuję powbijać na solo, a z wami się żegnam. Pamiętajcie o łapce w górę, żeby mnie zachęciło do nagrywania więcej filmów i shortsów, bo jak widzicie, shortsów nie ma za dużo. No więc cześć.